Piła, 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 piła!
Tadek, pomóż mu!
Piła.
Dobrze, dobrze pierwsze! Bomba!
Ustawcie się!
Nasza,
Nasza, nasza!
Za mocno mu wystawił, tak by mógł strzelić bramkę.
Nie no, wiesz.
Nie, za mocno mu wystawił.
Jakby lżej, to by mógł uderzyć pierwszy.
Kuba, zmiana!
Ty Kamil za Łukasza będziesz wchodził.
Ten Kondzio ma taki potencjał. Głupieje na koniec. Kiwa trzech, wychodzi na patelni i
No, tak myślałem też.
Marcin, a może Olka zmienić, żeby Kamil poszedł do przodu.
Kogo zmienić?
Olka.
Ja z Olkiem nie rozmawiam, bo zaraz się obrazi. Tak. Znaczy ja mu tego nie powiem, że jest zmiana, bo się obrazi za chwilę na mnie.
No to Łukasz, bo już widać, że trochę pobiegał. Wróćcie, wróćcie!
Dobrze, Tadziu, twoja.
Panowie!
Zmiany jakieś?
Olek zmiana? Kamil, wejdź do napadu. Dobrze, Olek.
Olek było dobre. Olek było tak, zmieniam Olka. Nie, ja nie powiem, bo się na mnie obrazi. A ty za chwilę sam mówisz, zmiana.
Masz czas, masz czas! Idźcie z kontrą, szybciej, szybciej! Panowie!
Powrót, panowie, powrót!
Jedź, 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 jedź!
Kurwa, czemu podałem?
W sumie summarum, dobrze, tylko trochę, znaczy według nas Alek, trochę może za mocno to było.
Kurwa, powiedziałem... Panowie, do siebie!
Ale takie, wiesz, gadanie.
Ale dwóch napastników.
Ty, ale tu jest dziura! Panowie, chodźcie do połowy swojej, ej, Kamil! 14 ma, zobacz. Kamil, ty na napadzie. Czy nie? Dobra, Grzesiek na napadzie? Grzesiu, idź do napadu!
On ma to we krwi.
To czemu stoisz w środku pola?
Bo nie dostaje piłek, więc się chowa.
Dobra, no gra tą piłkę. Masz prawą! No. No wszystko, kurwa.